Wiesz, że tam słuchawki schowaj, chłopie.
Już, no daj mi się napić. Nie, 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 nie. Siema widz, Disu wczoraj ogłosił, że będzie walczył na High League.
A ja w tym momencie przywitam w oktagonie po raz pierwszy Norberta Disa Gierczaka!
Mam zaszczyt ogłosić, że dołączam do High League i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnej gali.
No i my jako dobrzy koledzy, no widzimy, jak ciężko trenuje, ile pracuje, no prawie tak ciężko jak my.
Prawie, dlatego dzisiaj przygotowaliśmy symulację, gdzie Disu będzie walczył z paroma zawodnikami z U F C. Pospekulujemy sobie, z kim zawalczy, no a przede wszystkim, czy wygra.
Czy wygra? Wygra?
Dokładnie tak, myślę, że tak.
A wy widzowie, co myślicie?
Jak myślicie? Napiszcie w komentarzu. Także jeżeli chcecie zobaczyć więcej walk Norberta, to subskrybujcie kanał, aby dostać się do naszego Hall of Fame, czyli najnowszych subskrybentów.
Czy też do Hall of Legends, czyli osób, które są już z nami jakiś czas. Zostawcie także łapki w górę, wbijajcie na nasze Instagramy.
A po gry w najlepszych cenach zapraszamy do linku w opisie na G dwa A kropka com. A teraz?
Zaczynamy! Także co widzowie, mamy przygotowanych trzech różnych przeciwników dla Norberta.
Tak, każdy będzie coraz silniejszy.
Każdy będzie coraz silniejszy. No i pierwszym jest McGregor.
No i McGregor to taki zawodnik U F C, hmm. chyba najbardziej znany w ogóle.
Chyba tak, no ale najsłabszy z trzech naszych dzisiejszych oponentów.
Tak, najsłabszy, zdecydowanie najsłabszy z trzech naszych oponentów.
Zobaczmy, czy Norbi sobie z nim poradzi, co?
No myślę, że tak, myślę, że tak.
Także co, no przechodzimy do walki numer jeden. No, jaka kurczę gala.
O kurczę. No.
Prawie, prawie. Ciekawe, jak High League w ogóle będzie wyglądał.
O, wieku nie ustawiliśmy. No ciekawe jak będzie wyglądał.
No w sumie, no mam nadzieję, mam nadzieję, że podobnie albo i lepiej, bo to chyba w większej hali będzie niż tutaj.
Na pewno będzie kozak. Na pewno będzie kozak. No na pewno większej, na pewno większej.
Bo tutaj te trybunki to trochę małe, małe ci powiem.
No małe, małe.
I co tu, jakiś żółwik?
Tutaj popisuwa, paka popisuwa Norbiego.
Aha.
Tu no żółwika se przy...
Co Norbi zrobi, no?
Chcesz zobaczyć, co Norbi zrobi? Pa gościu, co zrobi.
No.
Tak ci zrobi.
Nie, ale co ty, mieliśmy jakiegoś żółwika, hopie, a nie.
Tak ci, to, to był żółwik.
Ała! No, na spokojnie.
Nie ma litości, Przemo. O kurde.
Oj, co, gościu, ha?
Ała, ała. Ała.
A, a nie, bo mi się kondycha skończyła.
No i co teraz, cwaniaku?
No, a teraz to będę jak Kutang Pan, będę uciekał wokół całego ringu.
No, no. <laughs> Jak kutak pan.
Oj, co? Haha. O.
O, no masz haha, chłopie.
Ała, ała, ała.
O, haha, haha.
Ała, kurczę, rzeczywiście.
Haha. O kurde.
<laughs> I co, jak ci kopa dałem, no musisz ty się lepiej postarać. Bo to jak tak Norbi będzie walczył, to wiesz.
To co?
To może przegrać.
O kurde.
Może przegrać. No, a jak myślisz, z kim w ogóle zawalczy?
Z kim zawalczy?
No bo też ciekawe, w której kategorii wagowej.
Kurczę. No ciekawe. No ale myślę, myślę, że albo w półśredniej, albo średniej, bo Norbi, Norbi coś koło tych osiemdziesięciu kilo chyba waży, nie?
Że w pół... No. No chyba tak.
Jakoś tak.
Ło, ho, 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 chciałbyś.
No, chciałbym, chciałbym.
Ała, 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 ała.
A! Dobra widzowie, mamy go! Mamy go!
Dobra, nie mamy go jednak. Ale, ale było blisko.
To bolało. Ale to bolało.
Spokojnie, blok tutaj jest, chłopie. Nie ze mną takie numery.
Ohoho.
Prawie trafiłeś, prawie trafiłeś.
Prawie. O, chodź, chodź.
Ech.
Na razie jak frajerzy trochę uciekamy.
To ty uciekasz.
No właśnie.
Uuu!
O, ła, nie, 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 ja muszę chociaż do drugiej rundy dojść.
Nigdy! Tak cię Norbi będzie lał właśnie.
Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Wynocha. Wstawaj, Noro, McGregor, szybko, szybko. I prosto w Norbiego, hop, hop. O, chyba dostałeś tam coś.
A tam, leciutko. O nie!
O!
Kostkę mnie kopnąłeś, się wywaliłem.
Dobrze, w główkę. Hop, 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 hop. Szybciutko. Co tam nie możesz mnie trafić?
No bo technikę Kutankwana stosujesz, nieuczciwą.
<laughs> Uciekamy. Muszę dotrwać do drugiej rundy. Szybko, szybko, uciekamy. A! Dobra, koniec.
No nie!
Jest. Przetrwana pierwsza runda. Jak tak będziesz napierał?
No pierwsza nurda raczej dla Norbiego.
No tak, no tak myślę. Z, z dwa razy takie mocne kopnięcia dostałem w łeb.
No i tu już leżałeś, pa.
Mm. No leżałem.
Już leżący byłeś.
Prawie mnie sprowadziłeś. Sprowadziłeś mnie do parteru.
No to raz, raz.
No.
A drugi raz ci po prostu kopa na łeb zawaliłem. Tak jak teraz.
Ała, <laughs> nie!
Tak jak teraz!
Ała! Nie!
No nie!
Dobrze!
Udało ci się jakimś cudem.
Bij go! Nie! Nie! Nie!
Koniec!
Nie!
Koniec!
Co ty zrobiłeś, chłopie?
To tak właśnie skończy. Tak właśnie skończy przeciwnik Norbiego, chłopie.
Ale ciekawe, no... Mam nadzieję, mam nadzieję, że tam Norbi da z siebie wszystko.
No, no ciekawie. No na, to na pewno, na pewno. No i na pewno wygra, na pewno wygra, widzowie.
No tak ciężko hop ćwiczy, że to musi, musi, musi tak być.
Łatwo. Łatwo, pan nawet śladów po mnie nie ma.
No nie, no coś tam chyba wargę masz rozciętą, no.
Dobra, leciutko tam, leciutko. Pana to, chłopie, powtóreczka.
O, o what? Ja to bym się chyba pięć razy już przewrócił.
Tutaj kop. I pa... Ale patrz, jeszcze tutaj nie był koniec po tym kopie.
No nie, ale McGregor taki silny, nie? Au, ale to, Jezu, jak mu głowę wygięło. Masakra. No masakra, masakra.
No niestety, widzowie.
Ej, Norbi jakiś pas wygrał.
No pas, pas, to przyszłość, przyszłość, przyszłość.
Uuu, przyszłość.
Nie widzisz? High League, High League.
High League, no, pas High League.
Pas High League. Tak tam jest napisane, widzowie.
Dobra, widzowie, mamy drugą drugą walkę.
Drugą walkę.
Patrzcie, kim gram. Legendarny wojownik ze wszystkich filmów z naszego dzieciństwa. Bruce Lee.
<laughs> Karate mistrz.
No niestety, niestety zmarł.
Ale kurczę, na pewno byłby to świetny zawodnik U F C.
Tak. No i...
I teraz zobaczysz karate.
Ale patrz jak skacze, patrz jak skacze.
No pak. Myślisz, że Norbi pokonałby takiego karateka? Idź stąd, mucho! Bo cię bym złapał pałeczkami jak Bruce Lee. Pa. Łocia!
O kurde! O kurde!
Uuu! No i widzisz, karate mistrz.
No, Karate Mishi dostał jednego.
No ale ty dostałeś dwa kopy w łeb, chłopie.
No, no.
Łocia!
No, ale łacia.
<laughs>
Niesamowite.
No. Ła, dobra, nie, dobra, to było mocne.
No i co? No i co?
To był jakiś, chłopie, kołowrotek. Ała.
Kołowrotek to ci zaraz zrobię, pa.
Au. Au, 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 au. Dobra. Ej, gościu, bo ty jesteś jakiś lepszy.
No, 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 no.
<laughs>
No, Disu nie grał, chłopie.
Co to za jakiś au, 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 weź mnie zostaw.
To jest normalny kop w nogę, Przemon.
No ja się tam, wiesz, ja się nie znam na tym całym.
A, a to był kop na łeb, nienormalny.
Dobra, ale spokojnie, spokojnie, rybcia.
Ała. A, i co?
Uuu, ej.
A, widzisz? Widzisz?
Ej, gościu. O.
Dobra, dobra, nie bijecie, nie bijecie.
Dajesz, Norbi. Albo nie, nie, nie dawaj, nie dawaj, nie dawaj.
Dobra, dobra. Dobra, daję.
Zostaw mnie, zostaw. No nie możesz mnie, go-, gościu, w pierwszej rundzie pokonać. No nie. No weź.
<laughs> Co? To nie moja wina.
Nie, ja chcę rewanżu, chłopie, Bruce Lee.
No dobra, dobra, ale tutaj bestia, chłopie, z Krakowa go dojechała.
No bestia z Krakowa.
Bestia z Krakowa.
Dobra.
Co?
To teraz ja ci pokażę prawdziwą bestię.
Nie no, dawaj rewanż, dawaj rewanż.
Tak?
Tak, bo ile?
Dobra.
trzydzieści sekund ta walka trwała, Przemon.
Nie, no z minutę.
I zostałeś rozwalony.
No dobra, rewanż.
Rewanż, no nie może się tak skończyć dla Bruce'a Lee.
Moja chińska bestia cię pokona.
No, to pana to, pana to, chłopie.
Tym razem. No.
Pa, patrzysz?
No.
To patrz. Ała, ała. Ale zmyłkę chciałeś, Przemon, zrobić.
No.
No, znowu.
No, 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 dawaj, dawaj.
Dobra.
Dobra, teraz się odpalam. Odpalam się, gościu, patrz.
Tak?
No i co? Ha. I jeden, i drugi. Aha, aha.
No, no i uciekasz.
No, jestem tu, jestem tam, jestem tu, tu, tu.
I kuta...
Ło!
<laughs> I taktyka Kutangpana jest. O kurde!
Ło! <laughs> I co? Frajerze, myślałeś, że jesteś fajny. Ło! Ej, czemu mnie podciąłeś? Nie podcinaj mnie.
Nie podciąłem cię, tylko dostałeś po prostu lutę.
No, oho, chodź, chodź, chodź.
Tak? Dobra, no to idę, pana to.
No, dawaj, dawaj. Cholercie.
A, a, a. Co, taki myślisz, że jesteś? To masz, Paweł Lee.
Nie, ale przecież jestem chłopie Bruce Lee, ja się nie mogę bić na ziemi. <laughs> Czym się to blokuje?
No blokiem normalnie. Dobra, dobra, nie będę cię bił, panie Bruce Lee. O, widzę, że cienko ci idzie na ziemi.
No w parterze przecież Bruce Lee to jest chłopie stójka.
Tak?
Totalnie. A Norbi, jak myślisz, gdzie mu lepiej idzie?
Kurde, nie wiem.
No ciężko powiedzieć, bo nigdy nie, nie byliśmy u niego na...
Ciężko powiedzieć, no. Znaczy ja byłem na treningu, ale ciężko powiedzieć, bo ćwiczy i to, i to, i to, i w ogóle wszystko ćwiczy.
Ja nie byłem.
Więc ciężko powiedzieć.
A w ogóle ten, jak myślisz, na, na, na pierwszej gali, kto ten, kto wygra?
Jak
Jak obstawiasz walki? Bo kto tam walczy?
walki jako, yy, no to yy, dobra, no to Lexi versus Natsu.
No na przykład od dziewczyn zacznijmy, co? No to ja myślę chyba, że jednak Natsu.
Też mi się wydaje, że wygra Natsu, ale, ale nie wiem, no. Nie wiem, dużo przemawia za Lexi też, nie?
No tak.
Lexi jest większa, wyższa jest.
No chyba tak.
I to sporo.
No. No ale no zobaczymy, bo, bo to wiesz, Natsu trochę tak cicho, nic nie mówi o tych treningach.
No właśnie, nic nie mówi, nic nie mówi o treningach, ale trenuje, trenuje.
<clears throat> Trenuje chyba ciężko, bo tam mówiła, że sporo jej to czasu zajmuje, no to miejmy nadzieję, że ciężko.
Też mi się wydaje, że, że pokaże coś, no.
Ała!
Uuu!
O!
No to chyba byłoby po Bruce Lee, gdybym stwierdził, że jednak cię bije. Ale nie będę taki, po prostu se wstanę.
No dobrze, dobrze. Czy dajesz mi fory?
Daję ci, znaczy skończę cię jeszcze w tej rundzie.
Tak?
Tak.
No to zobaczymy.
No to zobaczymy.
Ała. <laughs> A w tej drugiej walce kobiet Lil Masti kontra pani Ewa?
No to myślę, że pani Ewa mimo wszystko no, jest profesjonalistką.
No nie, no ona jest tam jednak profesjonalistką tam w tym boksie, nie?
Jeżeli, jeżeli wygra Lil Masti, to się mocno zdziwię.
No ja też.
Tak powiem.
Bo to jednak ciężko z profesjonalistką jej będzie.
No myślę, że tak, myślę, że tak.
Mimo że, mimo że już pokazywała, że jest całkiem dobrą zawodniczką w sztukach walki, to, to jednak e, z profesjonalistką e, chyba nie.
No dobra, udało ci się. No jednak myślę, że... Nie, myślę, że nie wygra z profesjonalistką.
A co tam są jeszcze za walki? Tam e, Bonus w ogóle walczy.
Bonus, tak, no i bonus. Ja będę zawsze murem za Wazarskim Gladiatorem i na pewno bonus wygra swoją walkę.
No oby, oby.
Na sto procent, Bonito.
Ała, no dobra, weź mnie tak nie bij. I jeszcze tam w ogóle kolega nasz krakowski zawodnik walczy, nie?
Ja... O tak, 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 Kuba.
Kuba Nowaczkiewicz.
No i tutaj myślę, że pewnie, że jesteśmy za nim.
No jasne, że za nim jesteśmy, bo to kolega nasz i kolega Trąby, a Trąba to wiadomo, że my go znamy.
Dokładnie. Dokładnie. A że, że, że znamy Trąbę, znamy też Kubę. Zresztą Norbi też zna Kubę przecież.
Uhuhu!
O kurde.
A cię podciąłem. W ogóle ten kiedyś, e, nie wiem, czy chyba Kubie pożyczał Norbi kiedyś kamerki do streamowania.
Tak?
No tak mi się zdaje, że to Kuba kiedyś streamował. E,
Ciekawe, ciekawe.
O, ale dostałeś, chłopie.
Tak?
No.
To pana to.
No, o. Oj, co? Oła, dobra, dobra. Chłopie, to już ma, mam nos złamany.
<laughs> Ale dostałeś chłopie kolańsko potężne. Ała, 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 ała!
A ty dostałeś prosto w ryjca. A ja straciłem całą kondycję.
Ale ty masz więcej trochę, ja się bardziej...
No bo chłopie, bo to jest Bruce Lee.
O! Ała, ała!
Czego ty się spodziewasz?
Ała! Ja się bardziej przepalam trochę Norbim.
No bo to Norbi jest też cięższy chyba, nie?
No tak, tak. Norbi jest cięższy. O!
Oła! Nie, to by była chyba, kurczę...
No i to będzie knockout.
To będzie knockout, no niestety. No to co, widzowie, widzimy się w trzeciej specjalnej walce.
Specjalnej walce. Widzowie, Norbi nigdy, nigdy i nigdy się nie zmierzy na pewno z takim potężnym przeciwnikiem.
No bo ten gościu jest potężniejszy niż McGregor, niż Bruce Lee.
Jest potężniejszy. Niż Bruce Lee też jest potężniejszy.
Po prostu to jest dominator wszystkich, wszystkich.
Wszystkich walk, wszystkich walk. Każdego pokona, a na pewno w walce na słowa. Nie ma nikogo potężniejszego, a będzie to, widzowie, bonus B G C przeciwko Norbiemu.
Wie. Bonus B G C.
No, ja tutaj Norbiemu nie wróżę z łazarskim gladiatorem łatwej przeprawy.
No niestety chyba. No jak bonus na razie to chyba przegrał wszystkie <laughs> gry.
No, bonus. Bo, <laughs> bonus B G C kontra Norbi DisStream. Ale wiadomo, jak to się skończy.
Hmm.
Nikt nie pokona bonusa B G C.
No nie wiem.
Potężnego łazarskiego. O kurde!
No nie wiem. Już tak się szybko przewracasz.
Potężne... O kurde!
No nie wiem. No nie wiem.
No, za trzecim razem ci się to nie uda, Przebon. Jestem przygotowany.
No nie wiem.
Ale ja wiem. O, i luj ogłuszacz!
No dawaj kołowrotki.
Tak? Chcesz kołowrotka? Masz kołowrotka.
Ała. A może łokieć pięta nie ma klienta?
Tak? Łokieć pięta? Dobra, łokieć pięta, nie ma problemu. Ała. Ała.
Au, no nie, dobra, to było mocne, to było mocne.
Masz piętę. O, patrz, masz łokieć. <laughs> Drugi łokieć.
Ała, no co to było?
O kurde! <laughs> Ale potężny łokieć Bonita. Co jest? Luj ogłuszacz to chyba był.
A to było z pół obrotu, Norbi, patrz. <laughs> Nie, no nie.
Ale Bonito Luja sprzedał.
Norbi weź, ale pan Norbi ma podbite oko.
No już tak ledwo...
Czekaj.
No ma, ma.
Ty, Norbi tak umie?
No chyba umie, chyba umie. Oła, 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 a. Ogłuszyłeś bonusa. Żartuję, to nigdy się nie stanie.
Ała!
Co jest?
Co? Czy to jest knockout?
To jest knockout, ale to nie możesz tak skończyć.
Nie może się tak skończyć!
Powtórka, powtórka, widzowie.
Powtórka! No nie, tak nie może być.
Nie może tak być.
Norbi musi ustać z trzy rundy.
No, przeciwko bonusowi.
Bo wiecie, bo tutaj mamy jakąś giga, w ogóle to jest nierówna walka, bo tutaj bonus ma jakąś gi- giga ten, ma giga wagę.
No tak, no potężny Bonito. Nieprawda. Oj, co jest? A, no i co? I co?
<laughs> Nie!
<laughs> Nie, tak też się nie może skończyć, Przemon.
Nie, dobra, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, tak też się nie może skończyć.
Teraz naprawdę walczymy. Dobra, Norbi.
Dasz radę, Norbi, dasz radę.
Dam radę teraz, Norbi.
Wierzymy w ciebie. O kurde, ale bonus high kicka chce walnąć.
No, co mi, co mnie tak bijesz?
Ale to mu się nie uda.
Co mnie tak bijesz? Ała, ała, ała.
Bonito nie da rady sobie z potężnym Norbim. O, kop na łeb.
Ała!
Dobrze.
Pa jaki. Półobrot.
O, o, półobrót, cyk.
No nie, no ale czekaj, czekaj.
Ej, Przemo, przestań, bo mnie wykończysz.
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie.
Dobra.
Co, teraz będziesz bonusem uciekał po tym? Po klatce, co? Potężny Bonito się boi Norbiego. O kurde.
No, a myślisz, że Norbi będzie próbował co? Na szybkość? Na zwinność? Na siłę?
Nor Norbi będzie na wszystko, chopie.
No myślę, że tak.
Norbi jest wszechstronny. On jest i szybki, i chopie zwinny, niczym Bonito.
Pa, z łokiecia.
Ło- łokieć?
No.
A koło wrota walniesz?
Pa, jak cię z łokcia.
Ej, nie wolno z łokci!
Co nie wolno? Teraz drugi łokietek. Ała. Dobra, to było mocne. A nie, trzeba się wycofać, dobra.
No, teraz jakbyś dostał chopy bombę jeszcze.
Spokojnie. Wycofanie, wycofanie. Dobra.
A dobra, to nie miało, nie miało szansy.
No jak nie?
<laughs> A.
Ale ciekawe, czy jakby taki bonus tak wydupił komuś, tak naprawdę, to żeby ktoś się złożył.
No, myślę, że tak.
Ała.
Myślę, że bonus ma siłę, żeby złożyć. Norbi widać też ma siłę, żeby kogoś złożyć.
Też ma siłę, żeby kogoś złożyć. No nie! No niestety.
No cóż, bonus też nie podołał ostatecznie Norbiemu.
Norbi pokonał wszystkich.
Wszystkich, łącznie z Bruce'em Lee.
No, po takich kilku ten, kilka razy przegrał, ale tak naprawdę wygrał.
<laughs> Perturbacjach, ale tak naprawdę wygrał, jak widzicie. Patrzcie na to, widzę, jednym ciosem.
Masakra.
Jednym ciosem.
Ale się bonus złożył, Boże, przecież jakby ktoś tak dostał, to przecież jakieś wstrząśnienie mózgu.
Bonus się złożył. No myślę, że tak.
Także co, widzowie, jak zostawicie tutaj dziesięć tysięcy łapek w górę, to nagramy kolejne walki Norbiego.
dziesięć tysięcy łapek w górę. Kolejny odcinek, kolejne walki Norbiego, być może z innymi youtuberami w ogóle. Może z ekipy na przykład.
A kto wie? No, kto wie?
O, o.
Kto wie? Także co, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję na kanale. No i co? Zapraszamy was na kolejne odcinki i pa pa!
Pa, pa!